One, two, three, go. Yeah.
All night show, it's just you and your crowd doing tricks you never seen. And I bet that I can make you believe in love and sex and magic. So let me drive my body around you. I bet you know what I mean. 'Cause you know that I can make you believe in love and sex and magic.
Witam Was na mojej kolejnej recenzji, mogę tak powiedzieć, ponieważ nie było mnie przez rok i bardzo Was za to przepraszam, ponieważ miałem po prostu najzwyczajniej w świecie nie miałem czasu, żeby <clears throat> recenzować dla Was yy, rzeczy. I tak, mam dla Was yy, dużo następnych yy, fajnych recenzji, ponieważ będziemy recenzować yy, kamyczki. Jak widzicie, to są kamyczki. E, kamyczki o nazwie Shisharoma. O e, smaku czekolada akurat teraz. E, sklep shisha sklep kropka p l udostępnił mi e, te kamyczki do zrecenzowania dla Was. Dzisiaj dostałem paczkę, za którą bardzo dziękuję, od e, tego sklepu z pięcioma takimi opakowaniami. I będę palił i recenzował dla Was to, co od nich dostałem. Także jeżeli chcecie takie kamyczki zakupić, możecie je kupić na w w w kropka shisha sklep kropka p l. Jeszcze raz dziękuję serdecznie za podesłanie mi, mi tych kamyczków do recenzji. No jak widzicie, <laughs> dymią bardzo fajnie, to na sam początek mogę powiedzieć, ale może nie uprzedzajmy faktów, ponieważ tak, to są kamyczki popularne, myślę, że teraz, ponieważ tytoń powoli odchodzi do lamusa, nie wiem dlaczego, ale e, kamyczki te są dość popularne teraz. E, no, myślę, że ze względów zdrowotnych, ponieważ jak widzicie, to są najzwyczajniej w świecie kamyczki. Na pewno nie są to takie kamyki, które możecie znaleźć na dworze, ale są to kamyki, które mają w sobie pory. I w te pory wsiąka melasa i dzięki ciepłu węgielków możecie, możecie palić właśnie bez nikotyny. I myślę, że bez substancji smolistych, chociaż tutaj nie jestem pewien. Na pewno bez nikotyny. Może na początku trochę o tym, jak te kamyczki wyglądają, więc ja może podejdę i wam je pokażę. Tak wyglądają te kamyczki. Jak widzicie, mamy bardzo ładną tabliczkę czekolady, no i napisane, mm, napisaną firmę, smak po angielsku i, i stronę producenta. Na odwrocie mamy o, o tak o. Tutaj jeżeli chcecie, to sobie przeczytajcie. Nie ma tutaj żadnych fajnych informacji. Ja może wam pokażę w środku, jak to wygląda. Generalnie sama melasa jest koloru takiego jak czekolada, czyli brązowego, takiego ciemnobrązowego. Same kamyczki są dosyć małe. Jak widzicie, nie są one duże. Jak połowa paznokcia, tak więc krój wygląda następująco. Dobrze. Teraz tak, teraz może yy, poniucham je troszeczkę.
Ech. Pachną bardzo naturalnie, co mnie bardzo zdziwiło, może z taką lekką nutką yy, perfumowania. A, jeszcze chciałem zaznaczyć, że yy, ja wszystkie, yy, wszystkie yy, paczki tych Shisharoma yy, rozpakowałem już, ale zrobiłem dla Was zdjęcie, jak wyglądało to nierozpakowane, tak więc teraz to zdjęcie. No i więcej o zapachu, ponieważ sam zapach jest bardzo intrygujący, ponieważ pachnie jak czekolada. Nie pachnie jak kakao, nie pachnie jak wyrób czekoladopodobny, pachnie jak zwykła mleczna czekolada. Nie jest to jakiś mega perfumowany zapach, jest bardzo intensywny po otwarciu, yy, po otwarciu opakowania, które opakowanie jest zresztą jak tak, taki bardzo wygodny plastikowy słoiczek yy, z gwintem, żeby nam melasa nie wyschła. Yy, no i myślę, że całkiem sympatycznie pachnie i bardzo zachęcająco do palenia. Tak więc yy, palę na Ibrahim Dabes Lampard, yy, wąż Namor, Vortex, yy, dwie warstwy folii, no i dwa kokosy. I czasem od czasu do czasu mam też również yy, komin, ale, yy, ale go raczej nie używam, ponieważ kamyczki trzymają odpowiednią temperaturę. Jak widzicie, kamyczki bardzo dużą ilość dymu dostarczają i ten dym nie jest w żaden sposób gryzący ani drażniący nas. Co do smaku, smak jest delikatny, nie jest tak intensywny jak zapach, czuć go bez wątpienia, bez wątpienia można wyczuć, że to jest czekolada i ta czekolada jest tak samo, tak samo wyczuwalna i naturalna jak w zapachu, o dziwo. No i generalnie całkiem bardzo przyzwoite kamyczki i bardzo przyzwoita melasa. Osobiście poleciłbym, ponieważ e, mało paliłem melas czy też tytoni, które smakowały rzeczywiście jak czekolada, a tutaj ten smak czekolady mamy. Co prawda jest on taki troszkę przytłumiony, ale, yy, ale, ale jest wyczuwalny, jest taki delikatny, nie jest praktycznie w ogóle słodki, może tam troszeczkę słodki, ale naprawdę nie jest jakiś tam mega słodki, nie jest zamulający, można sobie spokojnie go popalić. Na przykład myślę, że bardzo by się dobrze zgrywało z popijaniem piwka. No i, no i to chyba tyle. Oceniam ten tytoń na ósemkę, ponieważ wolę jednak mimo wszystko troszkę bardziej intensywne smaki, ale jako czekolada jest to chyba jedna z lepszych melas, jakie paliłem, a czekolad paliłem troszkę. Generalnie czekolady smakują albo jak wyroby czekoladopodobne, albo jak kakao, albo jak, nie wiem, Nutella na przykład. A tutaj mamy czekoladę, taką mleczną czekoladę, jak można kupić w sklepie spożywczym. Tak więc dziękuję serdecznie, przepraszam Was jeszcze raz za to, że nie było mnie aż tyle i nie mogłem dla Was recenzować produktów. Teraz powracam, mam nadzieję, że zrozumiecie mnie i wesprzecie mnie swoimi subskrypcjami kciukami w górę czy kciukami w dół. Ja bym bardzo tego chciał i oczekiwał od Was, tak więc jeżeli macie jakieś zażalenia co do tej recenzji, to jak najbardziej zapraszam do sekcji komentarzy poniżej. Również proszę o oceny takie bądź takie, no i o subskrypcję, która będzie gdzieś tam albo wyżej, albo niżej, tak więc dziękuję jeszcze raz za oglądanie, dziękuję sklepowi shisha sklep kropka p l za podesłanie mi shisha romów. <laughs> Nie wiem, jak to się wymawia w liczbie mnogiej. Melasy, shisha Roma. Mam jeszcze do zrecenzowania cztery smaki, prócz tego, więc myślę, że warto będzie subskrybować mój kanał. Tak więc dziękuję bardzo, do usłyszenia.